Dobry wieczór. Pierwszy do pana witam bardzo serdecznie, bo ostatnio wie pan, jak było między nami, nie? Wesoło, humorystycznie i dobrze. Jeżeli chodzi o samo spotkanie, to przyjechaliśmy tu wygrać i to widać było od samego początku. Potrafiliśmy wyeliminować atuty Cracovii. Zdajemy sobie sprawę, że Cracovia jest jednym z kandydatów do walki o puchary w tym roku, mający bardzo silny zespół. I za dużo nie mówiliśmy o Cracovii przed meczem, bo nie chcieliśmy ich też po prostu podbudować, bo mają naprawdę, bardzo dobrze biegają. Jest to zespół bardzo dobrze też przygotowany i mentalnie. I widać to nawet było, ale my swoje atuty mieliśmy. Na pewno żałujemy tego, że bramka na 1-1 padła i no piękne uderzenie, no to można tylko przyklasnąć nawet przeciwnikowi. Ale chcieliśmy wygrać tu później do samego końca, był to mecz otwarty, może nie było później za dużo finezji, bo dużo strat było i to jeden i drugi zespół widać, że było otwarcie, jeden drugi zespół chciał wygrać to spotkanie. Trochę za nerwowo <clears throat> widać, że Jacek Góralski, który po urazie miał jeszcze duży, duży problem i tak samo wprowadziliśmy Alvarinho, który tak pierwsze spotkanie zagrał, ale generalnie jesteśmy zadowoleni z tego punktu na bardzo trudnym terenie, bo Cracovia naprawdę w tym sezonie będzie bardzo groźna, będzie się liczyła, a my po prostu krok po kroku chcemy do przodu. Na pewno my jeszcze też pomyślimy, żeby jednym zawodnikiem się wzmocnić.
Dziękuję bardzo i
Na pana pytanie czekam pierwsze.
Ja już panu zadałem pytanie, idąc tutaj, czego pan się tak ciągle denerwuje w tym boksie, co? Musi pan się
Jak się nie będę denerwował, to się zabawimy w chowanego bardzo szybko, także dlatego trzeba się denerwować, człowiek się wyżyje i w domu jest spokojniejszy.
O! Zadowolony pan z debiutu Alvarinho?
No co, zadowolony jestem, bo my wiedzieliśmy, że no pozyskaliśmy go 2 dni temu. My teraz ten tydzień generalnie też nie poświęciliśmy nawet na przygotowanie pod kątem Cracovii, bo bardzo dużo zawodników naszych wyjeżdża na mecze reprezentacji i my po prostu zrobiliśmy taki szybki BPS po prostu, żeby przygotować się i badania wydolnościowe też zrobiliśmy w tym tygodniu, żeby po prostu zobaczyć ci nowi zawodnicy, którzy doszli. My graliśmy tą Ligę Europejską, my mieliśmy te mecze. Dzisiaj niektórzy zawodnicy rozegrali 11 spotkanie w przeciwieństwie do niektórych, dlatego cieszymy się i przygotowujemy się już do następnego meczu, który jest w niedzielę 18.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Witam pana serdecznie bardzo.
Ja chciałem się tylko zapytać o ten transfer, który pan zapowiedział, kto to będzie.
Zawsze mnie pan w Wiśle na ten. Kto?
I o ten transfer, który pan zapowiedział, kto to będzie i na jaką pozycję.
Wiem, ale nie powiem.
A kiedy?
Transfery lubią ciszę. No jak będzie tak jak z Alvarinho, będzie załatwiony, to akurat wtedy pojawi się nazwisko oficjalnie. A tak to nie ma sensu mówić, bo po pierwsze, że też za dużo gdzieś tam jest mówienia, za dużo jest tego później menadżerów, różnych takich gierek, dlatego my spokojnie po prostu chcemy się wzmocnić i chcemy być zespołem, który będzie jeszcze, jeszcze silniejszy.
To na jakiej pozycji panu najbardziej potrzeba zawodnika?
My generalnie jesteśmy bardzo silnym zespołem, dlatego wszyscy zawodnicy, którzy są kadra i ci, co zostali, są bardzo dobrymi zawodnikami.
Ale ja pytam się pod kątem tego, co kolega powiedział.
Też wiem, ale nie powiem.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Pewnie nie ma. Z Wisły nie ma nic?
Dziękuję bardzo.
Nie.
A wczoraj. Dzięki bardzo. Dziękuję bardzo.